Ocaleni przez Boga, tłum ludzi i zwierząt, dwie owce, osioł, kozioł, koń, dwa psy, wielbłąd, z ptactwa kogut i dwa szybujące gile. 11 spragnionych istot w pełnej harmonii z ludźmi powoli, spokojnie zbliża się do źródła bijącej wody. Wszystkie stworzenia są równe w obliczu cudu dokonanego przez Mojżesza, a jego sylwetka powoli zbliża się do horyzontu. Scenę ze Starego Testamentu o dramatycznej drodze Izraelitów do Ziemi Obiecanej opowiedział Jacopo Bassano. To jeden z najważniejszych malarzy weneckiego malarstwa XVII wieku. Mamy w polskich zbiorach dzieło tego twórcy, o którego płótna zabiegają najważniejsze muzea na świecie. Ale już za życia Bassana kolekcjonerzy docenili jego obrazy przepełnione tym niezwykłym światłem. Malował zwykłych, prostych ludzi i zwierzęta, splecione w tajemniczej choreografii. Wszyscy pokochali ten wymyślony przez niego sposób opowiadania Pisma Świętego, jak gdyby to były sceny z jakiejś przedwiecznej sielanki. Dla takich wrażeń przyjdźcie tutaj, do Galerii imienia Lanckorońskich.